Litewska drużyna wyrzucona z Rift Legends, nowy format LEC, G2 ze zmianami w składzie CS-a oraz wygrana Polaków na lanie w Kanadzie. Rozgrywki LEC Summer Split startują już 2 sierpnia i odbędą się w systemie grupowym. Każda drużyna w grupie zagra na siebie serię Best of Three, a cztery najlepsze drużyny z każdej grupy awansują do fazy playoff. Dajcie znać, jak wam się podoba takie rozwiązanie i komu kibicujecie w tym splicie. LEC podzieliło się także listą oficjalnych costreamerów. Jako jedyny w polskim języku costream poprowadzi Frajgo, ale można też wpaść do naszego GOATA, Jankosa, który będzie streamował po angielsku pod szyldem Navi. A główna transmisja oczywiście odbędzie się na kanale Nervariena. W pierwszym odcinku z serii Na dywaniku prezesa Hebi wypowiadał się na temat afery z Ileanowej. CEO Zero Tenacity powiedział m.in., że zawodnicy nie mieli nic przeciwko temu, aby zagrał on w ostatnim meczu na EMEA Masters. Wypowiedź ta spowodowała, że ówczesny zawodnik z10, Melonik, postanowił przedstawić swoją perspektywę na tę sprawę, która wygląda nieco inaczej niż ta, którą podzielił się wcześniej jego pracodawca. Melonik mówi, że chciał grać normalnie, bo ten mecz nadal miał wpływ na standingsy w grupie i że Hachi poszedł przekazać to Hebiemu do drugiego pokoju. Hebi nie pozostawił tego bez odpowiedzi. Zwraca uwagę na to, że to, co zaczęło się jako żart, szybko przerodziło się w dramat i że jest to smutne, jak grała drużyna nawet w grze, w której grał jako sub. Ponadto dowiadujemy się, że skład z10 z Melonikiem był jednym z najdroższych projektów IRL, a rezultatów na scenie europejskiej nie było. Podkreśla to, że żaden gracz z tamtego składu nie zarobi już nigdy tyle, co w z10. Do dyskusji włączył się również Denitrozyniak, który przytacza anegdotę o tym, że sam również jako owner drużyny kiedyś prawie zagrał mecz oficjalny. Coś, co zapowiadało się na niezłą dramę, szybko jednak ucichło, gdy Melonik poinformował, że porozmawiał z Hebim prywatnie i sytuacja została już wyjaśniona. Roszady w składzie komentatorów Rift Legends powodują, że nie usłyszymy już Beziego. Życzymy mu powodzenia w innych projektach. Za to do ekipy dołączają Ikar oraz Majutek. Panowie są dobrze znani fanom drugiej Ultraligi, występowali też gościnnie u Nervariena, ale dopiero teraz wchodzą do grona regularnych komentatorów. Nowi nigdy nie mają łatwo. Trzymamy za was kciuki. Sytuację skomentował legendarny polski były już caster Michał Awahir-Kudliński, zwracając uwagę na to, że nadeszła czwarta generacja casterów Lola w Polsce. Tak już jest, coś się kończy, a coś zaczyna. Mamy to. Oficjalnie wystartował Summer Split Rift Legends. Wszystkie serie rozegrają się w formacie Best of Three, a cztery najlepsze drużyny awansują do playoffów, które odbędą się na lanie w Łodzi z widownią. W tym sezonie udział weźmie tylko 7 drużyn. Back to the Game, Docisk, Forsaken, Orbita Anonymo, debiutująca w lidze Orzeł Barcząca, wicemistrzowie Storm Media FMS, no i oczywiście mistrzowie ligi, czyli Zero Tenacity. A tak prezentują się składy. Dajcie znać w komentarzu, komu kibicujecie w trzecim sezonie Rift Legends. A oto tabela po pierwszym tygodniu Rift Legends.
Rift Legends podjęło decyzję o wyrzuceniu My Star. Jak czytamy w oświadczeniu, z powodu złamania regulaminu i celowemu wprowadzeniu w błąd organizatorów ligi, My Star zostaje natychmiastowo wykluczony z Rift Legends. Oficjalną przyczyną jest to, że dokonali oszustwa przy zgłoszeniu składu, żeby spełnić punkt regulaminu o LTR. W drużynie musi być minimum trzech zawodników z danego regionu, a podczas oficjalnej gry przynajmniej dwóch. Jednak było tu znacznie więcej nieprawidłowości. Ksywki podejrzane ze sceny CS-a, brak historii sportowej League of Legends, nietypowe konta na solo queue. Dopuszczenie ich do rozgrywek nie spodobało się społeczności, a pierwszy mecz My Star przeciwko Back to the Game odbył się w atmosferze skandalu, a zagrania prezentowane na pierwszej mapie wzbudzały ogromne wątpliwości. Kibice zaczęli podejrzewać, że dochodzi tu do ustawiania zdarzeń u bukmacherów, np. takich jak First Blood czy liczba zabójstw danego zawodnika. Jak widać, kursy na takie zdarzenia były naprawdę wysokie. Co ciekawe, na drugiej mapie My Star prezentowało się zauważalnie lepiej. Tak o całej sytuacji wypowiedział się Sylvan, komentator Lola na ten moment niezwiązany z Rift Legends, że oni w ogóle śmią śmieć brać myszkę do ręki, zakładając, że oczywiście nie grają na touchpadzie. Liga nie przyznaje tego oficjalnie, ale duży wkład w rozwiązanie sytuacji mógł mieć użytkownik Greenie23, który wykonał samodzielnie śledztwo i odkrył, że osoba grająca w meczu pod pseudonimem Balukos to zawodnik rezerwowy zgłoszony jako Lesterik, co jest solidną podstawą do wyrzucenia ich z ligi. Dodatkowo Rift Legends wydało oświadczenie, z którego dowiadujemy się, że mecze przeciwko My Star nie odbędą się i zostają automatycznie uznane za walkover, a harmonogram nie ulegnie zmianie oraz że żadna z pozostałych siedmiu drużyn nie spadnie z ligi. Cała społeczność świętuje, a szybka reakcja ligi cieszy kibiców. Jednak pojawiają się głosy, że takie kroki powinny być podjęte zdecydowanie wcześniej. Jeśli nie chcesz przegapić odcinków Unmuted News, zasubskrybuj nasz kanał oraz wpadaj na nasze sociale. Tam zawsze pojawiają się informacje o nowych odcinkach. Polska ekipa kolesie ex-Rebels wygrali Lana Fragadelphia 19 w Kanadzie, pokonując Matey 3-2. Po drodze pokonali też inną polską drużynę, Betclic Apogee w ćwierćfinale, gdzie debiutował Paweł Dycha Dycha. Zaraz po turnieju czeska organizacja Sinners ogłosiła, że Kamil Kisserek-Banak zostanie ich zawodnikiem. Z wpisu jego poprzedniego trenera Grzegorza Szpero-Dziemałka wynika, iż złamał on tym samym ustalenia wewnątrz drużyny, a chłopaki do samego końca nie wiedzieli o odejściu Kamila. Dowiadujemy się również, że Kisserek nie wrócił do Polski razem z drużyną, tylko wyjechał wcześniej bez jakiegokolwiek pożegnania. G2 oficjalnie ogłosiło nowy skład CS-a. Z zespołem pożegnali się m0NESY, Snax oraz Taz. Według wcześniejszych doniesień Hunter ma teraz przejąć rolę prowadzącego. Utrata NiKo pod koniec poprzedniego roku spowodowała wiele problemów w ekipie G2, co przełożyło się na słabsze wyniki w rankingu VRS. Do G2 dołączył SunPayus i Matys, który przeszedł z Fnatic, tym samym zakończono letnią przebudowę składu. Wraz z nowymi twarzami do sztabu szkoleniowego G2 dołączył także Soul, który przejmie rolę trenera. Mohammad Boros Malhas poinformował, że samodzielnie opłacił klauzulę wykupu swojego kontraktu z chińską organizacją JJ Hao, do której dołączył w lutym.
GGHO z Borysem w składzie brało udział m.in. w kwalifikacjach do ESL Pro League oraz PGL w Astanie. Co prawda nie udało się awansować do głównych turniejów, ale zespół zaprezentował się przyzwoicie na scenie azjatyckiej, występując na lanach podczas Mesa Asian Masters, Mesa Nomadic Masters czy Hero Esports Asian Champions League, gdzie kilkukrotnie zajmowali czwarte miejsce. Po odejściu z Falcons w lipcu 2024 roku Boros trafił do zespołu, który przechodził zmiany. Początkowo został odsunięty od składu, a później dołączył do GGHO, gdzie grał przez pół roku. Teraz ponownie staje się wolnym graczem, gotowym na nowy rozdział. Boros napisał w mediach społecznościowych, że jest zmotywowany i chce dołączyć do drużyny, która jest nastawiona na ciężką pracę i osiąganie dobrych wyników. Na koniec podziękował kolegom z GGHO za spędzony czas. Valve ogłosiło znaczącą aktualizację tuż przed startem trzeciego sezonu Premier, przywracając mapę Overpass do aktywnej puli, zastępując nią Anubisa. Zmiana ta zbiega się z rozpoczęciem IEM Cologne, jednego z najważniejszych turniejów CS2. Overpass wraca do rywalizacji po ponad roku nieobecności. Wraz z jego powrotem Valve wprowadziło również poprawki po stronie CT, obejmujące m.in. zmiany w ekonomii, nerf MP9 i zmiany w palaku CT. To pierwsza zmiana w puli map od początku poprzedniego sezonu, kiedy to Train po reworku zastąpił Vertigo. Decyzja Valve z pewnością wpłynęła na przygotowania drużyn i może mieć spory wpływ na wyniki IEM Cologne. Pamiętaj o subskrypcji kanału Unmuted, żeby nie przegapić cotygodniowych newsów ze świata e-sportu. Zostaw łapkę w górę i komentarz oraz wpadaj na nasze sociale. Do zobaczenia.